Jak zrobić stronę internetową z systemem rezerwacji wizyt online? Współczesny internet pełen jest różnych stron internetowych. Portale społecznościowe, sklepy internetowe, platformy medialne, jak również cała masa stron internetowych informacyjnych, a także stron wyposażonych w różne funkcje. Jedna z grup tego typu portali informacyjnych to strony internetowe z możliwością rezerwacji wizyty. Najczęściej strony takie zakładane są przez psychologów, psychoterapeutów, gabinety stomatologiczne, gabinety lekarskie, wypożyczalnie samochodów, a nawet parkingi przylotniskowe z możliwością zostawienia samochodu. Jest dosyć szeroka grupa firm, które mogą chcieć założyć sobie stronę z systemem wizyt online. Może to być nawet na przykład firma handlowa, która spotyka się z klientami o określonych godzinach i chce mieć jakiś porządek w tym systemie. Możliwości jest bardzo dużo, to co wiąże te wszystkie firmy, to chęć uporządkowania terminów wizyt. Najprościej jest to zrobić, instalując na stronie internetowej specjalny moduł umożliwiający rezerwację wizyt, jak również często płatności za wizytę. Moduł taki porządkuje wizyty, ale również porządkuje płatności. Jeżeli mamy klienta, który umówił się na określoną godzinę i zapłacił, możemy mieć pewność, że ostatecznie do nas przyjdzie. Moduł rezerwacji wizyt udostępnia możliwe terminy wizyt, jednocześnie pilnując, żeby wizyty się na siebie nie nakładały. W tego typu systemie możemy ustawić kategorię usług, a poszczególne usługi możemy nazwać i zdecydować, kiedy są wolne terminy na poszczególne usługi. Pozwala nam to bardzo dobrze zorganizować własny czas, tak żeby klienci odwiedzali nas wtedy, kiedy mamy na to czas. Wykonaliśmy swego czasu taką stronę internetową dla pani psycholog ze Szczecina, która jest osobą generalnie bardzo zajętą i która dzięki temu systemowi może efektywnie wykorzystać czas. Po pewnym okresie okazało się, że praca bez tego systemu jest praktycznie niemożliwa. Warto jest poświęcić trochę czasu, żeby zorganizować sobie pracę w sposób efektywny. Taka inwestycja zawsze się zwraca. A więc jak się do tego zabrać? Przedstawimy krótki poradnik dla osób, które chcą uzyskać profesjonalny efekt, ale nie do końca za darmo, lecz w bardzo atrakcyjnej cenie. Naszą uwagę zwróciła oferta firmy Resignis. Jest to firma, która na co dzień zajmuje się tworzeniem stron internetowych i wyspecjalizowała się w stronach z systemem wizyt online.
Zacznijmy więc od odwiedzenia strony firmowej, czyli wchodzimy na stronę resignis kropka p l. Na początek witają nas otwierane drzwi, rodzaj drobnej zagadki, jak przejść dalej. Oczywiście trzeba najechać na otwierające się drzwi i kliknąć, przechodząc na stronę właściwą, co właśnie robimy. Firma Resignis ma szeroką ofertę stron internetowych. Można przy okazji się zapoznać. Interesuje nas sam dół strony, do którego właśnie przechodzimy. Na dole są ostatnie realizacje, w tym między innymi strona dla wspomnianej pani psycholog ze Szczecina w dwóch wersjach, to znaczy w wersji aktualnej i w wersji archiwalnej. Wersja archiwalna jest bardzo atrakcyjna graficznie i kiedyś była aktywną stroną z systemem rezerwacji. Zacznijmy może od pokazania strony w wersji archiwalnej. Widzimy tutaj bardzo atrakcyjną stronę graficzną, dopracowane detale, możemy powoli zapoznać się z treściami i zdjęciami. Na górze mamy przycisk Umów wizytę, który kiedyś prowadził do aktywnego systemu rezerwacji wizyt. W tej chwili jest to tylko przycisk, ponieważ jest to strona archiwalna. Chcę ją pokazać, ponieważ strona z systemem rezerwacji wizyt online może wyglądać dowolnie. I jeżeli chodzi o stronę graficzną, w tym przypadku w mojej ocenie jest bardzo atrakcyjna. Ale wróćmy na stronę resignis kropka p l, wróćmy do ostatnich realizacji i przejdźmy na stronę z systemem wizyt online, która jest w tej chwili aktywna.
Przechodzimy i widzimy pole słoneczników z mądrym cytatem z Freuda oraz film pokazujący z lotu ptaka pole słoneczników. Strona taka również jest atrakcyjna, w szczególności moim zdaniem atrakcyjny jest film pokazujący lot nad polem słoneczników. Ale przejdźmy do sedna sprawy, czyli do rezerwacji wizyt. Klikamy przycisk Umów wizytę i pokazuje nam się panel rejestracji wizyt. Wybieramy kategorię usługi, sam rodzaj usługi. Wybieramy dostępne terminy, określamy godzinę, która nam pasuje i przechodzimy dalej. Panel ten ma bardzo wiele możliwości, a właściciel strony określa dostępne terminy, rodzaje usług, ceny za rodzaj usług i zasady współpracy. Gdybyśmy teraz przeklikali cały ten panel, no to musimy podać swoje imię i nazwisko, pozostałe informacje, przechodzimy potem na stronę płatności, no i płacimy, płacimy. Po całej czynności dostajemy e-maila z potwierdzeniem zarezerwowanej wizyty. Oczywiście nie robimy tego na stronie aktywnej, no chyba że chcemy umówić się z panią psycholog w Szczecinie, ewentualnie możemy skorzystać z porady online. System taki jest bardzo uniwersalny, może również rezerwować wizytę na przykład w gabinecie stomatologicznym, w dowolnym innym gabinecie, który udostępnia terminarz, a nawet na parkingu przylotniskowym. Ilość możliwych zastosowań jest bardzo duża. Zachęcam do zapoznania się z ofertą firmy Resignis, jako że jest to oferta bardzo korzystna. Oferta oczywiście dostępna na stronie resignis kropka p l, link również w opisie. Zachęcamy do kontaktu i życzymy miłego dnia.